Nie wiedziałam, że tak.
Tylko że ona jak już poszła do średniej szkoły, to już poszła do Kwaśniowa, do babci mieszkać. I ona tu nie mieszkała. Tylko u babci.
Ale taki łeb to ona ma do interesu.
O, to ona jest taka, nie on. Nie ten Jurek.
On był grabarzem, tak?
On, to nie wiem.
Ktoś to mówił, że on grabarzem, no.
Ona ma taki łeb, ona jest... Jakby nie ona, to oni takiej firmy by nie mieli. Wszystko umie sprzedać.
A wasza Maszka gdzie jest?
W domu.
W domu.
Sama?
Tak.
Z mrówką.
<laughs> I co?
No może śpi, no tak już trochę wydoroślała, już nie rozwala tak.
I śpi w przedpokoju, czy...
Nie tam na legowisku swoim, no mam nadzieję. <laughs> Nie no, tak to na przesypia.
Tak? A w nocy?
Dawniej to była rozwala. No w nocy to już... Chociaż chyba teraz jest ten okres dojrzewania i szczeka. Jakieś coś się poruszy za oknem i szczekanie jest. Budzi wszystkich. Dzisiaj nawet tu zdjęcie zrobiłam, jak Robert spał i ona przyszła do niego i mu na głowie spał.
Tak.
O, tu na Robercie. Położyła mu się na głowie.
Rzeczywiście.
I ona taka przytulona musi być.
Tak?
No. Ludzi uwielbia i wczoraj widzieliśmy Dorotę Pająk w lesie. To on mówi, jaki piękny pies.
A ta Dorota, ta z papierni, tak?
Mówi, a przecież niby mówią, że to jest groźne. Mówi tak, jaki piękny ten pies.
A Dorota też z psem.
Tak, też była z psem.
Koleżanka Reni, bo ona tak do kościoła.
No, na rada, a tu z papugą.
Aha.
I papuga wczoraj, Masza przyszła do klatki, a papuga mówi tak, Maszka siad. No to Maszka siadła. Ja mówi, puść, potem idź już mi stąd.
Tak.
Tak, i tak, słuchaj. Maszka siadła.
Ale dużo ona dostawała tych rzeczy.
Prezenty, ja mówię, jak szwedzki stół.
To ja nie wiem, no.
No.
Nie wiem, kto tam tyle. A ta sama
No bo to sobie podwójne same prezenty ma.
szyje te lalki.
Kto to szyje?
Od tego Goldena.
Dziewczyna, tak?
Co takie, to ona szyje.
A, to co narysują dzieci, to nasz...
Ona ma tak jakby własny interes. I ona szyje.
Ładne Basia lalki.
No bardzo ładne.
Pomysł.
No, ona i ta narysowała.